Dzień dobry, misiu.
Tu prezenty są.
No, właśnie widziałam.
A ja was sobie tam jedzą.
Patrzyłeś z góry? Zobaczyłeś, że są?
A ja zobaczyłam, policzę ile tych prezentów tu jest.
No to policz, ile ich jest.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, no nie, 12.
<laughs> 12? Wow. Dzień dobry, kochani, witam Was w już ostatnim vlogmasowym odcinku. Sama nie mogę w to uwierzyć. Dzisiaj już jest 24 grudnia. Cała ekipa już wstała. Czekaliśmy jeszcze na Alanka, aż wstanie. I teraz zeszliśmy na dół, bo co się pojawiło u nas, Alan, pod choinką?
Święty Mikołaj.
Święty Mikołaj jest pod choinką? <laughs> Czy co innego?
Prezent.
Pojawiły się prezenty, tak! I właśnie tutaj Alan już tupta nóżkami i nie może się doczekać, kiedy je otworzymy, także już się za nie zabieramy. No i wszyscy już zeszli na dół, więc czas na rozpakowywanie prezentów. Alanku, podasz Kalince i Oliwierkowi ich pierwszy prezent. Chodź, Kaluś, zobacz, co to jest.
Chodźcie, dzieci.
No, tutaj już Alanek <clears throat> sprawdzał, dla kogo co jest podpisane.
Ale będzie wielki prezent.
No, Oliśko, ale daj tego dydusia tatusiowi, daj dydy. Daj mamie, dobra, dziękuję. Co tam dostaliście?
Co to mamy? Hmm?
Ho, ho, ho!
Chyba będzie... No to rozpakujemy, co?
No.
Nie wiem, czy się tak uda. Nożyczki będą nam potrzebne.
Przynieś, Alanku, nożyczki.
No, będą potrzebne nam nożyczki.
Co to jest?
To na pewno będzie grało.
Ja wam mogę to zrobić.
Może znajdź jakiś kolejny prezent. Czy znalazłeś już swój? Co?
Nie wiem, tu piszę K.
K to pewnie Kalina. Poczekaj, przeczytam mamusia. Tak, Kalina i Oliwierek. To może z drugiej strony poszukaj. Bo na razie Kalinka z Oliwierkiem mają prezent. O, to pisze Daniel.
Tata, dla ciebie.
Dla mnie?
To dla taty Daniela jest.
Się mogli...
Był grzeczny tatuś?
Oczywiście, że nie.
Ciach. To dlaczego dostał prezenty?
Nie mam pojęcia. Nie wiem, co ten Mikołaj chyba coś się pomylił. Prawda?
Chyba tak.
Chyba się Mikołaj pomylił. I przyniósł tacie prezent. Jak to jest możliwe? Oj, oj, oj. O, jaki piękny sweterek. O, mamusia ozdobiła tatusia, żeby miał w czym na Wigilię pojechać.
Słucham?
<laughs>
Jeszcze jeden.
Przecież to Mikołaj prezenty przynosi.
No tak.
No to jeszcze jeden sweter.
No pięknie.
O Jezu. Jeszcze jeden tam jest jakiś. O, drugi! Skąd to takie rzeczy się wzięły?
Już nie ma.
Z fabryki elfów.
Skąd to Mikołaj wiedział?
Nie udawaj, cwaniaku, że idziesz spać.
Piękne.
No to Alanku, wyciągaj dalej. Zobaczymy, co jest dalej. Co to za prezenty? No nie, znowu Daniel?
Tata, jeszcze jeden dla
Jak to znowu, Daniel?
Jeszcze jeden
ciebie.
Ile tych prezentów można mieć?
prezent dla taty.
Same prezenty dla taty?
No nie wiem, ile tych prezentów będziesz miał.
No nie wiem.
No, bach.
Mikołaj chyba się rozpędził za bardzo. Oho. Ale są najbardziej zainteresowani.
No tak.
I teraz to, co wszyscy lubią najbardziej chcieli rozerwać. O, proszę, proszę.
I tata już będzie wiedział, co dostał.
No proszę, proszę. Karty kolejne Dixita to zawsze do przodu. No. Brawo, brawo. I to jeszcze 84 karty. W gabinecie będą się cieszyć.
A wziąłeś Dixita ze sobą może?
<laughs>
Jest w domu?
Czy Dixit jest w domu? Jest w aucie.
No jeszcze jednego mogę?
O, to super. No wyciągaj kolejnego.
Dixit.
Kto to tam jest?
Alanek. No, to dla ciebie. Taki duży prezent dostaliście jeszcze.
To wasze jest.
Tak, Kalinka z Oliwierkiem. Kaluś, na razie zostaw. No, zostaw na razie.
No, zostaw pod tym, no ja wiem, ty już, to już od razu będzie miała, to Martynka w takim razie.
No, Kalinka wszystko. O, to był dla mnie. Kala, zobacz, co ten Alanek dostał?
Wow!
Co dostałeś?
To jest kogut?
Nie.
Pokaż.
Ja, książeczka z Pepą i takie piękne kredki. Pokaż. Ja cię, super. Ja cię, co to było w tym pudle?
Jednorożec? Ciocia Heidi byłaby zachwycona.
Jakby zobaczyła takiego jednorożca.
Jednorożca. Ja cię kręcę.
Jaki śliczny.
No, to można wsiadać do niego.
Ale chyba musi być przyczepiony.
Co?
Chyba musi być przyczepiony.
To wóz.
Kolejny prezencik. To jest dla ciebie.
Tata, jest jeden dla mnie.
Tak?
Jeszcze jeden dla Alanka. Pokaż, co ty tam teraz dostałeś? Alanek? O, ja. To chyba o takiej też mówiłeś.
No, chciałam, żeby ty mi kupiłaś.
To taką chciałeś dostać, tak właśnie?
No.
To chyba Mikołaj słyszał.
Tata, patrz, co dostałem.
Co będziemy w to grali?
Chciałam, żeby mama mi to przyniosła.
Przyniosła. <laughs> Kupiła.
No i Mikołaj przyniósł.
Chyba Mikołaj słyszał. Alanek już z rana mówił, że Mikołaj przyszedł i co?
I?
Zjadł ciasteczka, zostawił parę okruszków, wypił mleko.
No, jak tyle przyniósł, to...
Ja mówię, że chyba się bardzo śpieszył, bo nakruszył trochę. Co nie?
No.
Tak.
No.
Aha.
No dobra, ja cię, oni jeszcze nie wiedzą, o co chodzi z tym konikiem bujanym. Co tam jest napisane?
A z ogonkiem.
A z ogonkiem?
No.
Ala.
Kto jest na A u nas? Alanek.
Ale to jest z ogonkiem.
No, ale to takie ładne pisane, no.
No, tak ładnie napisane, ale to twój prezencik.
No.
Jeszcze jeden prezent dla Alanka?
No ile tych prezentów tu będzie dla mnie?
Ja nie wiem. Bardzo dużo dzisiaj masz w tym roku.
O, on ma taki sam.
No. Co tam jest?
Ho, ho, ho.
No nie chcę do mnie wejść.
Ho, ho, ho.
Co to jest?
Co to masz?
Patrz, Oliś. Co to jest?
Takie szablony jakieś.
Wow, no tak, to jest taty.
Wow, no jest znowu książeczka Binga.
Taty.
Ale super!
No. Ale będziesz miał czytania. A teraz mamusia.
O, Amelka, dla mnie! Oho, ho!
Zaraz zobaczymy, co to jest.
Ja już widziałem to.
Ty już widziałeś, co to? O jacie! Jakie piękne! Co ta mama dostała tutaj? Jaki piękny zestaw! Oho, ho, jak nasza wanna, Alan. <laughs> Zobacz, jaki śliczny.
Identyczny, no nie?
No dziękuję, Mikołaju. Dziękuję bardzo. Dobra, to otwieramy dalej. Tak, Daniel.
Muszę zobaczyć na literkę L.
D, na literkę D.
D.
Ale patrz, tu jest L.
No dalej, L, tak. Daj. To jest prezent dla Daniela.
Co to za sprzęt?
Proszę, kochanie.
O Jezus. Co to jest?
Mikrofon.
Mikrofon chyba nie.
Nie. To jest duży głośnik. I przez niego będziemy w stanie co robić?
Puszczać muzykę.
Grać głośną muzykę. Zobacz, ile on waży, jaki ciężki. No, zobacz, jaki jest ciężki. Dasz radę go podnieść w ogóle?
Tatuś będzie zadowolony.
No, ale czad, no nie?
Na pewno mu się przyda.
Pewnie, że tak.
No to Alanku, otwieraj dalej.
Pewnie, że się przyda, no nie?
Oj.
No.
No, to jest dla mamy.
Dla mnie prezencik? Oho, ho. Co to jest?
To chyba wszyscy z tego skorzystają, Alanek też.
To jest telefon?
Jako młody.
Czy to jest telefon? Nie, to nie jest telefon. A jest narysowane tutaj na tym, jakby był telefon też. Co nie? Zobacz. A to jest kamerka. Będziemy nagrywać nową kamerką. Tata się zainspirował wszystkimi vlogmasami świątecznymi.
Święty Mikołaj skąd to wiedział?
Ale no, <laughs> święty Mikołaj chyba widział, że mama nagrywa.
<laughs>
Ja.
Jest jeden.
Dziękuję, Mikołaju. A mama ma jeszcze swój prezent, jeden nieotworzony. Zaraz zobaczymy. No dobra. Potargamy. Potargamy. <laughs> Okej. Chyba Mikołaj mi przyniósł świąteczną piżamkę. Albo kocyk. Ale nie, szlafrok. Ho, ho, ho.
Orzesz ty. To już świąteczna wersja szlafroka. No proszę bardzo. Nie świąteczna?
Nie.
Nie, niekoniecznie. Nie, świąteczny trochę.
Masz? No.
Wow!
I hopa,
Gdzie ty jesteś, kotku?
Ja, iha.
Na koniku bujanym? Na jednorożcu. I haha.
No.
Teraz będziesz mogła się huśtać na czymś takim. Nie tylko na bujaczku. Aczkolwiek powiem ci szczerze, że na ich możliwości to się buja za mało.
Tak. No nie, to się nie sprawdzi do końca.
No, już nie ten etap.
No, one potrzebują pojechać.
Ewidentnie. No.
No. Za grzywę go złapałaś?
<laughs> Wow, już wszystko powyciągałeś? I to się tak obraca? Ale czad. Teraz jeszcze musisz chyba tutaj te rzeczy wyciągnąć, żetony i tak dalej, prawda?
I to?
I co, Alanku? Ostatni numerek dzisiaj został.
No.
Jesteś gotów?
No.
No to dawaj. Ciekawe, co będzie w ostatnim numerku u ciebie. Ale dzisiaj masz prezentów od samego rana, co? No i przypuszczam, że to jeszcze nie koniec. Co tam jest?
Jojo.
O ja cię!
No nie tylko jojo.
Jak to nie tylko? Coś jeszcze? Nie, tam jest taka metka chyba. W woreczku, tak?
Tak.
A ty grałeś kiedyś jojem? O, nie rozwijaj sobie całego.
Nie.
To będziemy się uczyć, co? My już w drodze jedziemy na Wigilię do moich rodziców. Oczywiście od rana było urwanie głowy i bieganie z wywieszonym jęzorem. Jeszcze dopakowaliśmy ostatnie prezenty. Ja wczoraj w ogóle położyłam się spać o 3:00, a już o 7:00 miałam pobudkę, więc dzisiaj tryskam energią, ale jakoś damy radę. Przy wyjściu zabraliśmy jeszcze prezenty dla naszych sąsiadów, także poszliśmy też im je wręczyć. Co niektórzy nas zaskoczyli, bo byli przygotowani z prezentem również. A tak to co? Oczywiście kawa na drogę obowiązkowo. To jest nasz standard zawsze jak wyjeżdżamy w trasę. Plus do tego gof i pędzimy na święta.
Właśnie wróciliśmy do domu po naszej świątecznej wyprawie, ale słuchajcie, okazuje się, że świąt i świątecznych prezentów jeszcze nie koniec, bo podczas naszej nieobecności był u nas jeszcze jeden Mikołaj i zobaczcie, co zostawił. Kolejne świąteczne prezenty, także w tym roku to jest po prostu pełne szaleństwo. I jest jeszcze Oliwierek, Kalinka, Alan i chyba nawet jeszcze coś się znajdzie. O, jacie! Nie, po prostu Alan ma w tym roku pełne szaleństwo. Przecież jak on zobaczy te wszystkie prezenty, to zwariuje. <laughs>
Okej.
Nie mam pytań.
Co to w ogóle?
Oni już śpią, więc dzisiaj my otworzymy tylko swoje. Ale wiesz, co jutro rano będzie? Jak wstaną, to znowu będą mieć prezenty. <laughs>
Się nie skończy.
Gorzej będzie, jak później będą kolejnego dnia oczekiwali, że pod choinką będą prezenty. <laughs>
No właśnie.
Nie no, pełne, pełne szaleństwo. Otwieramy swoje.
No raczej.
No to dawaj. Czekaj, co to jest? Martynka i Daniel. To możesz otworzyć.
Że wspólne.
Może też świąteczne ciasteczka.
No, dokładnie.
Tak?
Aha, plus świąteczny rulonik.
Aha. Świąteczny dodatek.
Tak.
Czyli rozumiem, że w formie bonusu.
To jest bombonierka.
Mhm. No, bardzo fajna, że tak powiem, czekoladka. <sighs>
Dobrze, bo lubię w śliwce.
Czyli nas Mikołaj bardzo w tym roku porozpieszczał. Słuchajcie, to są w ogóle nasze wszystkie łupy spod choinki przywiezione. A to jest jeszcze jeden prezent, który w ogóle też zostaliśmy w domu, więc no w tym roku jest pełne szaleństwo. A to co?
A
No to ile tych kopert?
z opłatkiem.
Okej. Z opłatkiem do podzielenia się. To my się przełamiemy w takim razie między sobą. Z najlepszymi życzeniami dla naszego Mikołaja.
Kolejnego.
Kolejnego. I co tam jest? Kalinka jeszcze.
Mhm.
A pod spodem?
Oliwier.
Oliwier. O Jezu, wszyscy mają podwójnie.
Alan, Kalinka.
A to?
No nie wiadomo. Tu są moje rachunki.
O, no i te rachunki, mandaty z Tauronu, mandat karny, no tak to tak właśnie, tak właśnie wygląda, no.
O Jezus.
Jeszcze łatwo poznać, który Mikołaj przyjechał, no nie? Dzięki Mikołaju. Myślałem, że nie dojdzie to do mnie.
Super, super prezent pod choinką, najlepszy.
Naprawdę. Kurwa. Nie, to nie pisze, że dla mnie, to
No dla mnie na pewno nie.
może dla dziadków to jest.
<laughs> Nie, no zobacz, jest karteczka.
Co pisze?
Co mówisz, że nie?
Aha, co to pisze?
Na pewno pisze.
Daniel, no właśnie.
Daniel, no pisze, że Daniel. A to co?
I bluzeczka z naklejeczką.
Z kalinką?
Z serduszkiem.
Ale tam jest kalina?
Tam jest kalina. Tak, bo to zdjęcie.
A, no piękne.
No.
A widzisz, to takie, żebyś nosił kalinkę sobie.
Z serducho.
No śliczny. No widzisz, jak Mikołaj zadbał o ciebie? Dał ci najpierw rachunki do zapłacenia, a później
Tak, że to na poczet chyba dzieci.
taki słodki gest.
Rachunki zapłacą. A tu mamy co jeszcze? Oliwiera, Kalina, Alana, Oliwier i jeszcze dzieci.
To są dzieci, to oni będą otwierać już jutro.
No. I tu mamy to. Nie ma?
Nie jest napisane?
A nie, ręczniczki. O, proszę. Lanek, ręczniczek. Same kolekcje, proszę bardzo. Kalinka.
Wszystkie z wydrukiem będą mieli swoje prywatne, osobiste.
Fajne. Jakbyście szukali namiaru, gdzie takie rzeczy się robi indywidualnie, to link się obawiam może pojawić w opisie.
<laughs> Od razu poszła autoreklama.
Tak, możecie się dowiedzieć, gdzie takie rzeczy się haftuje, robi i nakleja różnego rodzaju też obrazki.
O, i jest misiu, misiu Olisiu.
Mhm. No.
Tak, czyli cała trójka ma swoje prywatne prezenty.
Tak.
Proszę bardzo, takie szaleństwo w tym roku pod naszą choinką. Także dziękujemy bardzo Mikołajowi. Chciałam Wam przede wszystkim podziękować za to, że przez ten czas byliście ze mną. I przyznam szczerze, że sama w to nie wierzę, że już minęło tak naprawdę 24 dni. I tak jak sobie pomyślę o samym początku, gdzie w ogóle miałam zamiar zrobić te vlogmasy, to pierwsze pytanie, jakie się w ogóle pojawiało, to to, czy będę w stanie to ogarnąć, no bo jest to jednak nie lada wyzwanie, żeby, wiecie, codziennie nagrywać dla Was jakieś filmy, później jeszcze obrobić i wrzucić i tak dalej, i tak dalej, a pomiędzy jeszcze normalnie funkcjonować, więc nie jest to takie proste i nie było, ale pewnie o tym Wam kiedyś zrobię osobny jakiś materiał, gdzie powiem dokładnie, jak wyglądały różne przeboje z nagrywaniem. Natomiast to, czego ja bym Wam w ogóle życzyła też, to to, żebyście byli wytrwali i dążyli do swojego celu, bo moim celem było to, żeby jakby podołać temu zadaniu i słuchajcie, udało się, więc jeżeli w coś bardzo mocno wierzycie, to się zawsze sprawdza i też dacie radę. Więc pomimo tego, że jestem mamą trójki dzieci i prowadzę też inne rzeczy i inne obowiązki, nie tylko Vlogmas i nie tylko kanał na YouTubie, to uwierzcie mi, że chcieć oznacza móc i rzeczywiście można. Także ja Wam z tego miejsca dziękuję oczywiście również za wszystkie miłe wiadomości, jakie mi wysyłaliście, bo były czasami takie momenty, gdzie tak się zastanawiałam, czy jest w ogóle sens, żeby to robić i po co to robię, ale jak czytałam od Was takie wiadomości, to wychodziłam z założenia, że jednak mam dla kogo to zrobić i to też mnie mobilizowało i motywowało do dalszego działania. A co? Ogólnie sama nie wiem, nie mogę w to uwierzyć. Jeszcze raz się powtórzę, że to już minęło. Mam nadzieję, że Wam się podobały odcinki, a to, co właśnie mnie najbardziej zastanawiało, tak sobie myślałam, kurczę, co ja Wam w tych vlogmasach pokażę? <laughs> Przecież tak naprawdę codziennie, nie wiem, pokazywanie jakichś takich materiałów z życia codziennego to przecież nuda. I owszem, były czasami takie dni, ale to o tym, tak jak już mówiłam, wspomnę pewnie dokładniej kiedyś indziej. Aczkolwiek myślę, że nie było najgorzej, bo zresztą sami mi pisaliście i sami czekaliście na kolejny odcinek. Także mam nadzieję, że podołałam zadaniu i że Wam się podobało. I czy będę w kolejnym roku nagrywać? Tego jeszcze nie wiem. Póki co to na razie muszę sobie dać chwilę oddechu i odpocząć, żeby nie budzić się z taką myślą, że okej, dzisiaj zaczynamy kolejny vlogmasowy dzień i czas spiąć dupkę, żeby coś nagrać. <laughs> Także na razie sobie odpuszczam, dam się Wam troszeczkę za mną stęsknić. Oczywiście koniecznie napiszcie mi w komentarzach, jak Wam się podobały vlogmasy i czy Wam się w ogóle podobały, czy też nie. I co byście chcieli zobaczyć w najbliższym czasie.
Czy to coś z tematyki prywatnej, czy może stęskniliście się za moimi tutorialami na temat włosów, więc oczywiście napiszcie, będzie mi bardzo miło zobaczyć, czego teraz oczekujecie, co chcielibyście zobaczyć. Ja Wam życzę jeszcze na tą końcówkę świąt wszystkiego dobrego i co? I oczywiście życzę Wam przede wszystkim takiej codziennej normalności, żebyśmy jak najszybciej mogli wrócić do takiego jakby normalnego funkcjonowania. I czego Wam jeszcze mogę życzyć? Przede wszystkim wsparcia rodzinnego, rodzinnych świąt, radosnych chwil spędzonych wspólnie i oczywiście wszystkiego dobrego w nadchodzącym roku. Mam nadzieję, że ten nowy rok nie będzie taki zakręcony i nie będzie aż tylu wyzwań, ile było w tym roku, bo ten rok myślę, że dla każdego z nas nie był najlepszym rokiem. Aczkolwiek myślę, że warto wyciągnąć pewne wnioski, jeśli chodzi o to, z tego względu, że ten rok też mógł nam bardzo dużo pokazać na ten temat, jak sobie jesteśmy w stanie poradzić w różnych trudnych sytuacjach, zwłaszcza ci, co prowadzą swoje biznesy, to wiedzą, o czym mówię, bo jest to nie lada wyzwanie w takich okolicznościach i pokazuje nam to, jakie mamy słabości, a w czym jesteśmy mocni i czy jesteśmy po prostu na tyle kreatywni, żeby móc zacząć działać pomimo wszystkich przeciwności. Więc w sumie ma to też swoje plusy, aczkolwiek nie będę ukrywać, że był to hardkorowy rok rzeczywiście pod wieloma względami, więc tego Wam, kochani, życzę, żeby ten kolejny rok był zdecydowanie spokojniejszy i to, czego nam wszystkim brakuje, to tak jak już mówiłam, właśnie normalności i tego Wam życzę na nowy rok. Także trzymajcie się ciepło i pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia w kolejnych już nie vlogmasowych, ale w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam, buziaki, pa!